Drodzy, święty Paweł mówi nam dzisiaj taką jedną ważną rzecz, też na temat tego, co nazywamy władzą, też władzą w Kościele. On mówi o Bogu i mówi o Chrystusie tak, że On jednych ustanowił apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, pasterzami, nauczycielami. Po co? Aby przysposobili świętych do wykonywania posługi ciała Chrystusowego, budowania ciała Chrystusowego. Kto to są święci? Święty Paweł tak nazywał wierzących, czyli nas. Czyli apostołowie, ewangeliści, pasterze, czyli przełożeni, różne, różne stany w Kościele i różne osoby z różnymi charyzmatami i funkcjami są po to, aby pomagać, aby przysposabiać świętych, czyli wierzących, do tego, żebyśmy wszyscy razem budowali ciało Chrystusa, to znaczy budowali Kościół. Co to oznacza? Że każdy ma swoje miejsce w tym Kościele. I że tak naprawdę kto dostał większą, w cudzysłowie, władzę, bo tak to nazywamy, tym bardziej ma służyć. Właśnie po to, żeby budowało się, bo no właśnie samo się nie buduje, tylko my też to tworzymy, ciało Chrystusa, czyli Kościół, wspólnota. I to, co dzisiaj się odbywa, chyba się jeszcze kończy w Rzymie, synodalność, synod o synodalności jest też o tym, żeby całe ciało włączyć w budowanie całego ciała. Nie tylko niektórzy, nie tylko księża i biskupi. Że wszyscy są nie tylko zaproszeni, są wezwani, mają powołanie do tego, że skoro tworzymy to jedno ciało, jakim jest Kościół, to jesteśmy za nie odpowiedzialni. I nie tylko na zasadzie, bo ksiądz odprawia mszę, a my przychodzimy, bierzemy, słuchamy tej mszy, tam, prawda, uczestniczymy w różnych rzeczach i nie. Jak możemy razem budować to, co jest ciałem Chrystusa? A Chrystus jest jego głową. O tym jest synod, o tym jest synodalność, o tym, że my wszyscy jesteśmy w jednym ciele, nie tylko niektórzy. I pewnie wiecie, czytacie to, że kiedy media mówią o Kościele, to mówią o hierarchii. Bo Kościół się wypowiada tak, to znaczy kto? Biskupi. Ale Kościół to jesteśmy my wszyscy. Nie mamy tego świadomości. Czasem myślimy, że jesteśmy trochę, przepraszam, jak klienci Kościoła, którzy przychodzą, coś tu biorą, korzystają, prawda, z mszy, z sakramentów, wracamy do domu, no i żyjemy jakoś. Nie. My wszyscy jesteśmy Kościołem. Wszyscy jesteśmy Chrystusem. I to nam dzisiaj bardzo mocno mówi święty Paweł. I to, że Chrystus Pan Bóg ustanawia jednych tym, drugi tym, to po to, żeby pomagać całemu Kościołowi wzrastać. Każdy ma tam swoje miejsce. Każdy ma swoją przestrzeń.
I w Ewangelii mamy ciekawy moment, kiedy Jezusowi donoszą o Galilejczykach i o tym, że Piłat zmieszał ich krew z krwią ich ofiar. Co to znaczy? Że byli Galilejczycy, którzy, wydaje się, jakby kogoś zabili, bo jakąś krew rozlali. No i Piłat jako namiestnik Cezara, jako zarządzający ze strony okupanta, po prostu wziął tych Galilejczyków i też ich stracił. Tak? Ci przelali krew kogoś innego, a on, być może Rzymian, a Piłat ich krew przelał i że ta krew się zmieszała. Być może to wiemy, może pamiętamy, może nie, że dla Żydów, jeśli kogoś spotykało nieszczęście, to oznaczało, że Bóg mu przestaje błogosławić. I o tym mówią Jezusowi. Jezus mówi potem, czy ta wieża, która się zwaliła na tych ludzi w Siloam, 18, to było grzesznikami i to ich spotkało, to nieszczęście, tak jak tych spotkała śmierć ze strony Piłata, a reszta jest bezgrzeszna. Nie? To jest o tym, że Jezus pragnie pokazać, że każdy ma swoje miejsce i dopowiada, jeśli się nie nawrócicie, to podobnie zginiecie. To nie jest tak, że to oni byli grzesznikami, to ich to nieszczęście spotkało. A czyż my tak czasem nie pytamy, Panie Boże, za jakie grzechy ja cierpię to czy tamto? To jest ten sam styl myślenia, który Jezus dzisiaj tylko odsłania i mówi, ale to tak nie jest. Może pamiętamy uczniów Jezusa, kiedy ten spotyka się z niewidomym od urodzenia i oni go pytają o co? Czy on zawinił, czy jego rodzice, że on się niewidomym urodził, tak? Bo jakby chciał powiedzieć, no urodził się cały w grzechach, skoro urodził się niewidomy, takie nieszczęście go spotkało. No, szczęście, nieszczęście. To kto zawinił? On czy jego rodzice? A Jezus mówi, ani on, ani jego rodzice. Bardzo łatwo my chcemy szukać winnego w tej czy w tej sprawie, ale Jezus dzisiaj bardzo rozbraja ten sposób myślenia i pokazuje, nie upraszczajmy sobie życia. Chcemy łatwych rozwiązań, które niestety nie są zgodne z prawdą. I trudno nam przyjąć różnorodność tego życia. Tak jak trudno nam czasem przyjąć różnorodność różnych posłów w Kościele, o których mówi święty Paweł. I dla nas łatwo jest powiedzieć my i oni. Nie? My, lud wierny, i oni, na przykład księża. Nie? My i biskupi. My i ktoś tam. Oni jakby byli po drugiej stronie barykady. Trudno nam przyjąć to, że jest różnorodność i że wszyscy są włączeni w to samo. I że kiedy zaczynamy robić podziały, że pewnie tamci to bardziej nagrzeszyli, że ich spotkało nieszczęście, a my to jakoś nas Pan Bóg chroni, widocznie jesteśmy lepsi.
Żyjemy wtedy w iluzji i samych siebie oszukujemy. I warto przyjrzeć się Jezusowi, który daje teraz opowieść o figowcu, na dodatek zasadzonym w winnicy. W winnicy to powinny być krzewy winne, no ale jest też figowiec jeden, który nie przynosi owocu. I że Bóg, który troszczy się o każdego. Przychodzę już tyle lat i nie ma tu owocu. Wytnij go. Panie, miej cierpliwość. Jezus mówi, Bóg wobec nas jest właśnie taki, że wszyscy grzeszymy, a nie tylko ci, których nieszczęścia spotykają. Jeśli się nie nawrócicie, możecie tak samo zginąć. Ale co robi Bóg? A Bóg troszczy się o nas jako tego figowca pośród winnych krzewów. A Bóg mówi, Panie, jeszcze na rok go pozostaw. Ja go okopię, obłożę go nawozem, spróbuję jeszcze zabiegi pielęgnacyjne, może wyda owoc. Po naszemu byśmy powiedzieli, może uda się zmienić jego życie, nawrócić. Zrobię wszystko, żeby tak się stało. I to jest Pan Bóg, który robi wobec nas. I kiedy my zbyt szybko będziemy tacy chętni, żeby tę rzeczywistość sobie dzielić na czarno-białą, my, oni, tak, że lepsi, gorsi, to się rozminiemy z tym, co jest Jezusowe. I to nie pomoże nam w naszym osobistym nawróceniu, ponieważ uznamy, że my to jednak ci lepsi i że my nic nie musimy robić. A te Jezusowe słowa brzmią dosyć mocno. Możecie podobnie zginąć, bo nie od tego to zależy. Bądźmy przy Jezusie, który troszczy się o nas, okopuje nas, nawozi i robi różne inne czynności pielęgnacyjne, byśmy znaleźli prawdziwe życie, prawdziwą miłość, prawdziwe dobro.